Mam dwadzieścia dziewięć tysięcy do spłaty. Żeby to spłacić, to ja muszę albo sprzedać krowy, albo ciągnik, albo pole, coś muszę. A jak ja to sprzedam, z czego ja, z czym zostanę?
Niestety tak to jest, że po ogłoszeniu upadłości członkowie, byli członkowie spółdzielni odpowiadają do wysokości udziałów, które zostały przez organy spółdzielni e, określone.
To jest oryginał rozporządzenia podpisany przez prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego.
Jakie są panów odczucia na temat tej konferencji?
Dobre. Lepszy rydz niż nic.
W marcu uczestniczyłem tu na proteście rolników, proteście zasadnym. Setki rolników wystąpiło z wielkim problemem dotyczącym spłaty udziałów zadłużenia, jak również niezapłacenia za mleko. Zobowiązałem się o podjęcie działań, interwencji poselskiej i takiej dokonałem. Szanowni Państwo, z problemem rolników Bielmleku zwróciłem się do prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego i premiera Mateusza Morawieckiego. Otrzymałem, rolnicy, otrzymaliśmy wsparcie prezesa Kaczyńskiego, premiera Morawieckiego. To jest poparcie polskiego rządu dla polskiej wsi, dla rozwoju, ale też dla problemów polskiej wsi i sytuacji, z jaką spotkaliśmy się w Bielsku Podlaskim, tu, z tą trudną sytuacją rolników. Szanowni Państwo, to państwo wspólnie ze mną, z rządem, jesteśmy autorami rozporządzenia Rady Ministrów podpisanego przez premiera Mateusza Morawieckiego wczoraj, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest rozporządzenie, które reguluje tą trudną sytuację.
Jakie są panów odczucia na temat tej konferencji?
Dobre. Lepszy rydz niż nic. Bo się obawialiśmy, że stracimy nasze wypłaty. W moim przypadku sześć miesięcy. Zalega mleczarnia za mleko. No i plus udział, który trzeba dopłacić.
Rozumiem. A jak wygląda pana sytuacja tutaj po upadłości Bielmleku?
To samo, ja, ja za mleko oni winni mi dziewiętnaście tysięcy, no i plus dwadzieścia sześć udziału miałem do spłacenia, to chyba wiadomo, nie? Gdzieś w rolnictwie. Tam i tak z tego nic nie ma, kocha, to tylko jest duży przemiał. I dużo jak się ma, to tylko dużo tym się wydaje się.
Im więcej się ma, tym więcej się wydaje.
To jest tylko większy obrót, nie? Jak więcej weźmiesz, tak więcej oddasz. Kiedyś jak było mało, moi rodzice gospodarzyli y, Pięć krówek było, dziesięć świniaków i dom postawili, dla mnie pomogli, dla brata, dla siostry mieszkanie kupili i tylko z gospodarstwa. Nie było tam żadnych kolosów. No i, ale a dziś to się nie porównasz, no, no i co to. Dziś, żeby oni wstali, zobaczyli, ile ja mam i robię, to powiedzieli, ty chyba w worku pieniądze trzymasz. A tu czasami nie starcza od miesiąca, od wypłaty do wypłaty.
Niestety tak to jest, że po ogłoszeniu upadłości członkowie, byli członkowie spółdzielni odpowiadają do wysokości udziałów, które zostały przez organy spółdzielni e, określone. Kwota pięćdziesięciu tysięcy złotych udziału została określona przez przedstawicieli delegatów w roku dwa tysiące dziesiątym. Większość rolników, z którymi rozmawiałem, mówiła, że w ogóle nie wiedziała o tym, że od ponad dziesięciu lat ta kwota udziału została określona na pięćdziesiąt tysięcy. Nie będę mówić o tym, że w międzyczasie w dwa tysiące osiemnastym roku spółdzielnia podniosła udziały do stu tysięcy po to, żeby podnieść wartość majątku i uzyskać dodatkowe kredyty na inwestycje, która tutaj była prowadzona. Jednak po protestach rolników już w tamtym momencie te udziały zostały obniżone do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Te udziały są wpisane w K R S-ie i ja jako syndyk, e, muszę Państwa, byłych członków, wzywać do dopłacenia brakującej, e, kwoty udziałów. E, liczba tych byłych członków spółdzielni, które, która jest zobowiązana do dopłaty udziałów, to jest blisko ośmiuset rolników na kwotę niebagatelną, bo na ponad dwadzieścia milionów złotych. Przy czym, tak jak pan poseł przeczytał, kwota dopłaty do udziału będzie maksymalnie do czterdziestu tysięcy złotych. No i tutaj z przykrością muszę stwierdzić, że w stosunku do dziewięćdziesięciu trzech rolników udziałowców ta kwota przekracza te czterdzieści tysięcy złotych. Niemniej jednak rozporządzenie jest takie, jakie jest. Dopłata wynosi czterdzieści tysięcy złotych.
To znaczy, no, konferencja, no, jakieś, jakieś, jako, jakieś są jakieś propozycje konkretne, bo jak ja miałbym zapłacić udział, bo ja jakby mnie, mnie ten Bielmlek pieniędzy nie winien za mleko, bo ja wcześniej odeszłem, to tylko, tylko mnie jedna rzecz nie, niepokoi, że ja złożyłem podanie o, o wykreślenie mnie z członkostwa dwa lata temu, jakby to drugiego lipca, a, a przyszło do mnie płacić czternaście tysięcy za, za udział.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z pierwszej
No to ja mam być przymuszony udziałowcem być?
Rozumiem, czyli to wygląda tak, że pan się wypisał już wcześniej i jakiś tam błąd zaszedł, że...
Tak, bo ma, mam podanie, mam wszystko złożone i, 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 i zwrot udziału. No i przyszło do mnie, że ja, miał za, ja, ja mam płacić za udział. Niedopłacony do pięćdziesięciu tysięcy. No to ja nie rozumiem tego bardzo. Czy to w czambu wszystkich wysyłali, kto, bo, bo to bo chodziło, pewnie to chodziło o to, że jak najwięcej udziałowców, żeby było, wtedy on dostawał kredyty.
Rozumiem.
I dlatego o to tu chodziło chyba. I nie wykreślał nikogo z list.
Rozumiem. Jak, w jaki sposób teraz y, te y, założenia, te obietnice złożone przez y, pana posła Kołakowskiego mają panu pomóc w związku z tym jakby przymuszeniem pana do...
To znaczy ja nie będę, nie będę dopłacał do pięćdziesięciu tysięcy. Bo jak złożę w agencji papier, no to nie będę składał. Nie będę płacił już. To, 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 to mnie funkcjonuje, ale trzydzieści sześć tysięcy przepadnie. Przepadło moje. To, to...
Nie da się, nie da się tego odzyskać w jakiś sposób?
No chyba nie, no. A kto odzyska, jak podnięta mleczarnia? No kto to odda? No.
Nie, ale właśnie czy, czy od państwa właśnie pan pomocy nie dostanie w związku ze stratą tych trzydziestu sześciu tysięcy?
Raczej chyba nie. Tylko tyle, że do, tylko państwo jakby to czterdzieści tysięcy y, dopłaca do udziałów. Za każdego rolnika, kto ma, kto nie ma y, pełnego udziału. A, kto, a, a jak ma y, tylko na przykład dwa czy trzy tysiące udziału, to jeszcze musi ten rolnik osiem dopłacić. Taki przykład daję. No. A tak to no ja, ja, ja nie będę dopłacał na przykład.
Dziękuję bardzo. Jeżeli są jakieś pytania, to służę.
Mam jedno, mam jedno pytanie. Dobrze? Można? Można się spytać? Tak. Teraz proszę bardzo. Jest taka sprawa. Pan, były prezes Romanczuk, kupił tartak, tak? On nam niepotrzebny. On wykupił działki, które są nam niepotrzebne. On teraz siedzi w domu, dostaje duże pieniądze. A z czego on dostaje? Z czego? Z naszych pieniążków? My musimy, ja teraz muszę sprzedać albo ziemię, albo ciągnik, albo coś, żeby po prostu uregulować długi. Jeśli ja to sprzedam, a z czego ja później będę żyć? Ja jeszcze jestem za młody, żeby iść. Jak to można zrobić? Czy to nie można jakoś inaczej? Tutaj ja, ja mam dużo kolegów, którzy to samo powiedzą. Przecież to są duże pieniążki. Mój kolega ma ponad czterdzieści tysięcy do zapłaty. No z czego on będzie żyć? Jakoś to nie można uregulować, to nie można przeciągnąć. Przecież to jest nienormalne, no. My płaciliśmy. Mój ojciec miał, teraz nie wiem komu to powiedzieć, jeśli tutaj są ludzie, mój ojciec miał nieboszczyk dziewiąty numer dostawcy. To tak jakby był dziewiąty tutaj, tak? Polegał na tej mleczarni. Ja po nim przyjąłem gospodarkę, a teraz ja jestem zadłużony. Ja mam trzydzieści tysięcy do spłaty. Czy ja muszę posprzedawać ziemię, krowy? Jeśli ja sprzedam krowy, to ja z niczym nie zostanę, tak? Sprzedam ziemię, no to z czego ja będę żyć? Sprzedam maszyny, a czym ja będę robić? Po prostu według mnie to tylko obiecanki, cacanki.
Jak pan myśli, czy faktycznie tu jakaś, jakąś pomoc będą w stanie państwo uzyskać z tego, czy nie bardzo?
Ja myślę, że nie.
A dlaczego?
Dlaczego? Bo moim zdaniem to jest tak. Wziąć kredyt, spłacić i kredyt spłacać.
Chyba że sprzedać albo pole, albo maszyny, spłacić to wszystko.
Rozumiem. A w, a w jaki sposób dokładnie pan tu wychodzi stratny na tej sytuacji?
Nie wiem.
Może nam pan przybliżyć tą sytuację?
Mam dwadzieścia dziewięć tysięcy do spłaty. Żeby to spłacić, to ja muszę albo sprzedać krowy, albo ciągnik, albo pole, coś muszę. A jak ja to sprzedam, z czego ja, z czym zostanę?
Rozumiem. A czy w jaki sposób, a w jaki sposób ta pomoc rządowa ma się do pana problemu? To znaczy, w jaki sposób ona może panu pomóc?
Ja na razie tak bym powiedział, żeby rząd po prostu może więcej odłożył to, żeby to rozłożyć. Są żniwa. Będą po żniwach może pieniądze, może jakoś, no nie wiem, nie wiem, ja, ja sam nie wiem. Ale no po prostu na dzień dzisiejszy, no skąd ja wezmę, jeśli nie mam, no.
Rozumiem. A czy zapoznał się pan generalnie z tym programem, który został tu przedstawiony?
Tak, słyszałem właśnie, ale coś mi się to nie podoba. Teraz niech pani da głośnik, ja powiem jedną sprawę. Teraz słucha pan. Pan mówi, że kredyty, tak? Żeby.
Nie kredyty.
To będzie kredyt. Będzie pomoc, ale ja muszę to spłacić, ludzie.
Ale, ale pan słucha, ale z rozumieniem.
Nie musi pan, no słyszał pan, co było tłumaczone?
Pan do agencji musi. To jak ja ma, ma, mam składać?
Do agencji pójdzie pan po wniosek, wypełni i nie będzie pan musiał dopłacać własnymi pieniędzmi.
Nie, nic pan nie dopłaci.
Chwileczkę, chwileczkę, ja jestem udziałowcem tutaj. No to dobrze, ja właśnie chciałem spytać, to ja znaczy mam składać wniosek, tak?
Weźmie pan z agencji wniosek, wypełni go, zaniesie z powrotem do agencji i pomoc zostanie panu przyznana. Nie będzie pan musiał nic dopłacać.
Dobra, pani Honorato powiedzieć.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa, tak jak Państwu pokazywałem, to jest oryginał rozporządzenia podpisany przez prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Szanowni Państwo, jest to sześciostronicowy dokument, akt prawny, rozporządzenie Rady Ministrów, aby nie przedłużać informacji związanej z każdym artykułem, paragrafem, punktem. Chcę Państwu w bardzo krótkim zarysie przedstawić informacje na temat rozwiązań zawartych w rozporządzeniu Rady Ministrów zmieniającym rozporządzenie w sprawie szczegółowego zakresu i sposobów realizacji niektórych zadań Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Pierwsze. Rząd uruchamia pomoc finansową dla tych rolników, producentów rolnych, którzy w latach dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestym co najmniej raz sprzedali mleko do danego podmiotu i od-, nie otrzymali za nie zapłaty, w związku z tym, że podmiot, do którego je sprzedali, upadł. To dotyczy państwa, to jest zrealizowane.
Drugie. Wnioski o pomoc rolnicy mogą składać do dnia piętnastego sierpnia bieżącego roku do biur powiatowych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Formularze wniosków o pomoc będą dostępne na stronie internetowej agencji. Trzecie. Do wniosku o pomoc trzeba dostarczyć kopię faktur czy rachunków potwierdzających sprzedaż mleka oraz kopię listy wierzytelności lub innego dokumentu potwierdzającego istnienie wierzytelności sporządzonego przez syndyka masy upadłościowej. Czwarte. Wysokość pomocy nie będzie mogła być wyższa niż osiemdziesiąt procent wynikającej z niezapłaconych faktur, rachunków lub innych dowodów potwierdzających sprzedaż mleka. Piąte. Przepisy rozporządzenia Rady Ministrów przewidują również udzielenie pomocy finansowej rolnikom, producentom rolnym w wysokości do czterdziestu tysięcy złotych na jednego rolnika na sfinansowanie udziałów, wpłaty niewpłaconej części udziałów w podmiotach prowadzących działalność w zakresie przetwórstwa produktów rolnych. W tym przypadku obowiązywała będzie analogiczna procedura jak w przypadku pomocy finansowej za mleko. To jest termin na złożenie wniosków rolników do dnia piętnastego sierpnia bieżącego roku. Wnioski składane do biur powiatowych agencji.